Cześć, witajcie w kolejnym odcinku serii They Are Billions. Dzisiejszy będzie niestandardowy, ponieważ będzie on kompilacją moich porażek, prób przejść misję Bogini Losu na 800%. Pomyślałem sobie, hej, ostatni odcinek serii, kampanii, to możemy zrobić jakieś wyzwanie, tak jak w poprzedniej misji, na 800%. Sami zobaczycie, jak bardzo się myliłem, jak bardzo nie doceniłem tej misji. Zapraszam do kompilacji. No dobra, to nie pozostaje nic innego niż rozpocząć. I bardzo możliwe, zanim nacisnę rozpocznij grę, że jak ja nacisnę przycisk, zobaczycie porażkę. Cofnijcie się trochę. Trzeba pomóc żołnierzowi po drugiej stronie. Domy faktycznie zdążyły się wybudować.
The train has arrived at the station.
O! Zapraszam do podejścia <laughs> numer 2. Czemu mutant? Tak dobrze szło!
Our soldiers are in trouble.
Ech. Podejście numer 2. Zapraszam. Właź do środka.
A swarm of infected is heading into the colony.
Z lewej
They are approaching, are being attacked.
się wlewają się. To my się wycofamy się też się. Zdeaktywowano ze względu na deficyt energii. A to ciekawa informacja, milordzie. Aha. Aktywowano z powodu na deficyt energii?
Walls are under attack.
Nie. Utrzymajcie mnie, no.
In our buildings.
Okej. Ta wieża energetyczna w ogóle pracuje na overtime jakimś chorym.
The colony is under attack.
Reporting for duty.
Dobra, chyba mamy to.
Colony is succumbing to the infection. Our buildings are being attacked.
Kupmy kamień za hajs. Oj, nie olej, chciałem żelazo.
The infection is spreading across the colony. They are trying to break into the buildings.
Coś się tu dzieje. Ej, dobra, ale nie możemy stracić kolejnych tych. Kolejnych wiatraków, bo wieża energetyczna przestanie działać.
The colony is under attack. They are infecting our...
No dobrze.
Tell me.
Na statek 56 dnia.
Understood. Of course. Reporting for duty.
Zyskamy trochę kamienia.
A swarm of infected is heading into the colony.
Ze wschodu.
They are approaching from the east.
No, będziemy próbować.
The train has arrived.
I mam nadzieję, że z dołu, a nie z góry. Taką cichą nadzieję.
Bullseye.
Pam, pam. Żadnych wież nie mamy.
Attention. Building completed.
Odkopaliśmy się jakoś, ale mamy tylko armię. Z której strony?
Who do you want me to punish?
Stąd. No bo nie stąd przecież. Dobra.
Is everything okay?
Najpierw harpie. Je możemy wystrzelać.
Tell me your target.
O, tutaj też.
Your sniper at your service.
O.
Roger that.
No to nie fajnie. Czy mam jakieś wojska tutaj?
Our buildings are being attacked.
Absolutnie żadnych.
Who do you want me to punish? All right.
Our soldiers are in trouble. They are trying to break into the buildings.
I'm going.
They are trying to break through. The colony is under attack. Our colony is succumbing to the infection.
Ale co? Próbujemy następnym razem, nie? Może tym razem się uda. Oh, półtora godziny przerwy, może coś tu zadziała. Nagrywa się, nagrywa się. Wszystko widać, widać. Dobra. Platforma wiertnicza pewnie jest droga jak nie wiadomo co. 10 robotników.
A swarm of infected is heading into the colony. They are approaching from the west.
Your sniper at your service.
Okej. Tylko co tym razem?
Roger that.
Attention. Building completed.
Czemu znowu z zachodu?
Attention. Building completed.
Attention. Building completed.
Tak, tak, tak. Tak. Czyli znowu wzdłuż całej linii widzę strzałkę na środku. Co teraz ci plujący? Czy czabisy?
Attention. Building completed.
Your sniper at your service.
Tak strzelam, jak wcześniej były harpie.
Building
Who do you want
To nie będą
completed.
me to punish?
drugi raz harpie, prawda?
Yes, tell me what to kill.
Building completed.
Right.
Attention. Building completed.
O rany, zdewastują nam mury
Attention.
My rifle
Building completed.
doszczętnie.
Who do you want me to punish?
Attention. Building completed.
Zupełnie nie mamy obrony na te dziady.
Units under attack.
Last night I dreamt.
Dobra, uciekajcie, no uciekajcie, no potracimy was za dużo.
Yes, tell me what to kill.
Wiem, wiem, wiem.
Death.
Our colony is succumbing to the infection.
Patrzcie, nie schodzą na strzała, jeden punkt życia im zostaje.
Our forces are in danger.
Tell me your I need experience.
Attention.
Dobra, wy uciekacie.
Building completed.
Co tu jest nie tak? A za blisko są zakażeni, aż tutaj są.
They are trying to break through.
My rifle is ready.
Dobra, nie.
Is everything okay?
Trzymajcie grunt.
They are infecting our buildings.
Trzymajcie grunt.
They are attacking the colony defenses.
Your sniper at your
Wierzę, że utrzymacie. Właśnie. Właśnie. Za dużo ich jest. To nigdy nie jest dobrze, jak widzicie coś takiego, że robię.
Nice target.
Our buildings are being attacked.
No nie widzę tego, no.
Death, lovely day.
They are trying to break into the buildings.
I need to kill something. Yeah.
Ale prysznic.
The colony is under attack.
Spray okropny. Potołajstwo się wlało.
Last night I
Co?
The infection is spreading across the colony.
So many targets spilled on it.
Za dużo ich jest.
Lovely day. Yes, give me something to shoot.
Our colony is succumbing to the infection.
Like a snake with its prey.
Our forces are in danger. They are infecting our buildings.
Yes, tell me what to kill. Nice target.
Jak sami widzicie, wiele, <laughs> naprawdę wiele porażek tutaj miało miejsce i takich bardzo późno już w misji. Ogólnie nad misją posiedziałem dobre 8 godzin, żeby spróbować ją przejść. No i się nie udało. Niewykluczone, że nie przejdę jej na 800% na ostatnim odcinku. Będzie to 500%. Spróbuję na 500%. Mam nadzieję, że się uda. Będę próbował. I co?
<laughs> Jeżeli taki typ materiału wam się podobał, takich kompilacji z porażek, możecie to okazać poprzez komentarz albo kciuk w górę. Jeżeli materiał wam się jednak nie podobał i nie chcecie wiedzieć takiego typu kompilacji, to możecie zostawić kciuk w dół. Subika po więcej materiałów i co? Życzę wam udanego dzionka i do zobaczenia w następnym materiale. Trzymajcie się. Cześć, na razie.